Wobec absencji Tomasza Midzierskiego, który musi pauzować za kartki, oraz kontuzji Daniela Tanżyny, który jeszcze nie doszedł do pełni sił, trener Dariusz Żuraw ma nie lada orzech do zgryzienia.
Mamy kilka pomysłów, na pewno któryś z nich wdrożymy w życie. Próbowaliśmy wczoraj pewnych wariantów ustawienia na treningu. Także na pewno to nie będzie tak, że, że będzie to jakiś wielki ubytek. Mamy w kadrze dobrych dość zawodników i, i tak jak mówiłem wcześniej, każdy musi, musi się spodziewać, że w pewnym momencie dostanie szansę i powinien robić wszystko, żeby tą szansę wykorzystać.
Olimpia Grudziądz to trzecia drużyna w tabeli, jednak Legniczanie chyba mają na nią sposób. W poprzedniej rundzie wygrali na wyjeździe dwa do zera, a w pucharze rozbili Grudziądzan aż zero trzy.
Potrafią grać w piłkę, co pokazują w tych ostatnich meczach, no bo mówię, ta Olimpia od, od paru ładnych kolejek jest niepokonana, także grają solidnie w defensywie, mają swoje atuty z przodu, także musimy się do tego meczu naprawdę optymalnie przygotować i być na sto procent skoncentrowani.
Jak będzie tym razem? O tym przekonamy się, będąc na stadionie przy Orła Białego w środę dwudziestego pierwszego maja o siedemnastej.